Hej, hej, witajcie ponownie na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry w miłym towarzystwie. Dzisiaj przychodzę do was z filmem z Path of Exile dwa, filmem, w którym postaram się podzielić z wami wskazówkami, które ja jako ciągle noob w tej grze nauczyłem się i być może będą to rzeczy, które pomogą wam w waszej rozgrywce. Poniżej, na dole materiału postaram się zrobić rozdziały z tymi dziesięcioma wskazówkami, w... także śmiało możecie sobie tam przeskoczyć do tego, co was interesuje. Pamiętajcie o YouTube'owych rzeczach, a my już zaczynamy. Dobra, także punkt pierwszy będzie o tym, co według mnie warto podnosić z ziemi. Po pierwsze będzie to złoto oraz wszelkiego rodzaju waluty. E, takim bardzo podstawowym przykładem waluty będzie Scroll of Wisdom. E, do tego e, rzeczy takie jak Regal Orby, Orb of Augmentation, Orb of, przepraszam, Orb of Transmutation, Orb of Augmentation, wszelkiego rodzaju orby można by rzec. To jest coś, co na bank powinniście zbierać. Poza tym wydaje mi się, że wszystko, co jest żółte, warto zbierać. Powiem wam w późniejszym punkcie dlaczego. E, oprócz tego wszystko, co ma sloty na e, runy, tak? I te sloty są oznaczone takim kwadracikiem albo dwoma kwadracikami, które możecie widzieć tutaj za nazwą przedmiotu. Także takie rzeczy też polecam podnieść. E, oprócz tego wszystko, co może potencjalnie stanowić upgrade dla naszej postaci. Czyli ja jako mnich walczę quarterstaffami, być może ten quarterstaff byłby lepszy niż to, co mam. Akurat w tym wypadku raczej tak nie będzie, gdyż wszedłem do dość niskopoziomowej strefy w porównaniu z moją postacią. Natomiast zasadniczo nawet biała rzecz, ale e, rzecz, która jest z kategorii broni, których używam, albo na przykład pancerz, który będzie na Evasion i Energy Shield, czyli taki, jakie używam. E, ja osobiście podnoszę takie rzeczy z ziemi, nawet jak są białe. Oprócz tego myślę, że jeżeli macie w sobie żyłkę kolekcjonera, to pewnie powinniście też zbierać wszelkiego rodzaju unikalne przedmioty. Punkt numer dwa będzie o tym, co robić z tymi przedmiotami. No więc, po pierwsze, warto je zidentyfikować i ja już jestem w endgame'ie i jestem w swoim hideoutie, ale nawet w kampanii będziecie mieli The Hooded One, który będzie świadczył dla was usługi identyfikacji. No i tak możecie sobie na takiego pana kliknąć, dać Identify Items, natomiast możecie też Control go kliknąć, także przytrzymujecie Control, klikacie i nasze itemy zostały automatycznie zidentyfikowane.
Time is of the essence.
To powinno przyspieszyć wasze, e, waszą obecność w waszym hideoutie, czy też w mieście w kampanii. Teraz jak wejdę sobie w ekwipunek, to sprzęt jest zidentyfikowany.
No i teraz tak, sprzęt możemy albo sprzedać, albo zdesenchantować i w rezultacie tego dostać shardy walut e, growych, e, albo rozłożyć je na salvage benchu i też dostać e, pewnego rodzaju shardy, które później można wykorzystać do e, upgrade'owania naszego sprzętu. Według mnie kolejność powinna być taka, że e, wchodzimy najpierw w salvage bencha, salvage'ujemy co możemy, czyli wszystko, co ma sloty, plus wszystko, co ma e, quality na sobie, czyli jest superior, oczywiście z wyjątkiem rzeczy, które planujecie używać. E, później idziemy sobie do Quetzalliego albo też do konkretnego sprzedawca w jednym z aktów gry, e, który świadczy usługi disenchantmentu. No i tutaj możemy sobie rozłożyć sprzęt. Ja w tym momencie rozłożę wszystko, co mam, natomiast e, możecie też sprzęt sprzedawać i też tutaj podobnie.
On with you.
E, Control click to jest skrót do disenchantmentu, zawsze jeden sprzedawca w mieście będzie miał coś takiego.
Time is not on our side.
Control click na innym sprzedawcy to będzie sklep, gdzie możecie po prostu rzeczy sprzedać albo ewentualnie rzeczy kupić. Jeżeli chodzi o disenchantment versus sprzedawanie rzeczy, co warto robić? Myślę, że to zależy od waszych potrzeb. Jak potrzebujecie złota, czyli tego, co widzicie tutaj, macie go mało, chcielibyście mieć więcej w jakimś celu, na przykład chcecie się zrespekować albo chcecie się pobawić w hazard, to po prostu sprzedawajcie więcej rzeczy. Natomiast jak planujecie więcej bawić się w crafting, chcielibyście mieć więcej Regal Orbów albo więcej Orb of Transmutation, wówczas bardziej inwestujcie czy przemielajcie te przedmioty, korzystając z tej usługi disenchantmentu.
Time is not on our
Moja trzecia rada, stricte związana z tym, o czym mówiłem wcześniej. Odwiedzajcie sklep po każdym waszym awansie. Naprawdę czasami w sklepie można wyhaczyć naprawdę niezłe łupy. Między innymi pas na przykład, który znalazłem, który daje mi trzy charm sloty. To jest coś, co maksymalnie randomowo znalazłem w sklepie, także nie zapominajcie o tym i naprawdę sprawdzajcie ofertę sklepu. Tutaj są często gęsto przedmioty rzadkie, czyli żółte, ale nawet z tymi niebieskimi przy pomocy craftingu można czasami coś zrobić. Także co level sklepy się resetują, także zawsze polecam naprawdę odwiedzić sklep i kupić to, co ma jakiś potencjał dla waszej postaci. Czwarty punkt na mojej liście będzie dotyczył złota, czyli tego oto, co widzimy tutaj. Oczywiście złoto wypada nam z potworów oraz ewentualnie z różnych elementów otoczenia, takich jak różnego rodzaju dzbany czy skrzynie. No i co możemy z tym złotem zrobić? Otóż po pierwsze, złoto przydaje nam się albo może nam się przydać do respeków. Możemy respekować nasze drzewko umiejętności. Tak, w tym momencie, tak jak widać tutaj, każdy punkt u mnie kosztuje jakieś dwa i pół tysiąca.
E, możemy respekować też nasze drzewo atlasu, oczywiście tylko w endgame'ie. E, tutaj jeśli chodzi o cenę, ta, ten koszt jest troszkę wyższy, ale nie jakoś diametralnie wyższy. No i oprócz tego możemy oczywiście używać naszych handlarzy i kupować jakieś przedmioty oraz bawić się w hazard. E, a propos hazardu, e, nie wiem, czy ja czegoś nie ogarniam, ale Alva, która powinna według mnie odpowiadać za hazard w endgame'ie, w naszym hideoutie nie jest w stanie tego zrobić. I jak to ten problem przeskoczyć? Otóż wydaje mi się, że najprościej przenieść się do aktu numer trzy, Cruel, i przejść do Ziggurat Refuge. Dokładnie tutaj. To jest lokacja, w której zaczynamy nasz endgame, w momencie, kiedy nie mamy jeszcze żadnego hideoutu. No i tutaj jak pogadamy z Alwą, to mamy opcję Buy and Sell Items i tutaj możemy bawić się w hazard, czyli mógłbym na przykład kupić sobie, czego ja tam potrzebuję najbardziej, powiedzmy butów. Poszukam sobie buty, bazę, e, Evasion Energy Shield na przykład. Yy, czy ja takie znajdę tutaj w ogóle? O, tutaj są, także kupię sobie takie buty. Akurat są to buty rzadkie, także całkiem nieźle mi się wylosowało, że tak powiem. Czy są to buty lepsze niż mam? Chyba nie, nie dają mi żadnych odporności. E, dają mi co prawda parę innych rzeczy, ale wydaje mi się, że to akurat nie byłby dobry zakup. Ale jeżeli mamy nadmiar tego złota, to możemy się tak oto bawić. Te może mają troszkę potencjału do craftingu, e, ale tak czy siak, e, to pokazuję wam tylko tak w celach demonstracyjnych. Także to są takie gold sinki, czyli rzeczy, które możemy używać, aby się tego złota pozbyć. Natomiast jedna istotna jeszcze porada ode mnie.
Until next time.
Wydaje mi się, że warto by było zawsze mieć pewną rezerwę w złocie, na wszelki wypadek. Musimy pamiętać, że gierka jest dopiero w becie, więc twórcy mogą robić różne, czasami może dziwne rzeczy na drzewku, e, które mogą nasz build wgnieść w podłogę i może będziemy musieli zdecydować się na jakiś większy respec. E, jeżeli jeden punkt, e, w tym momencie, a mam level siedemdziesiąty siódmy, zdaje się, teraz tutaj będąc nie mogę tego sprawdzić, tak, siedemdziesiąty siódmy kosztuje jakieś dwa i pół tysiąca, to aby zrespekować się w pełni potrzebowałbym
I must meditate. Yes.
One eternity later.
potrzebowałbym z tego, co sobie na szybko policzyłem w kalkulatorze, jakieś sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące złota.
Time is of the essence.
Natomiast wydaje mi się, że rzadko jednak będziemy chcieli się zrespekować tak całkowicie, albo musieli się zrespekować całkowicie. Także wydaje mi się, że Taką prostą kalkulacją, jaką bym przyjął, przyjął, jeśli chodzi o taką rezerwę w złocie, jaką warto zawsze sobie zatrzymać na wszelki wypadek, to jest nasz level pomnożony przez dwa tysiące. Także w tym momencie na siedemdziesiątym siódmym levelu powinienem mieć nieco ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złota, aby czuć się bezpiecznie w razie jakichś problemów, w razie jakichś dużych zmian w grze, mógłbym się prawie całkowicie zrespekować. Także polecałbym taką rezerwę trzymać. Czy to jest dużo? Może się to wydawać dużo, szczególnie graczom początkującym, ale tak naprawdę złoto jest bardzo powszechnie dostępne w grze i pamiętajmy też, że jak mamy deficyt złota, to możemy bardzo łatwo sprzedać po prostu przedmioty, sprzedawać wszystko, co znajdziemy przez jakiś czas, oczywiście to, czego sami nie potrzebujemy, i dzięki temu dosyć szybko to złoto zgromadzić. Kolejną rzecz, o której chciałem wam powiedzieć, to jest co warto zrobić w kampanii, a co możemy sobie odpuścić, szczególnie jak przechodzimy przez kampanię po raz kolejny i chcielibyśmy ją zrobić jak najszybciej. E, ikonki na mapie pokazują nam ważne rzeczy, rzeczy, które mogłoby się wydawać warto zrobić. Natomiast czy wszystkie je warto zrobić? Nie do końca. E, wiele z tych ikonek, tutaj akurat chyba na tej mapce mam wszystko poodhaczane, ale wiele z tych ikonek nie ma żadnego symbolu koło siebie. To jest przykład tego, natomiast niektóre mają taki plusik, tak jak na przykład ta. I y, ikonki z plusikami są bardzo, bardzo ważne. One zawsze nam dają jakiś permanentny buff. Na przykład tutaj mamy plus dziesięć do odporności na zimno, tutaj mamy dwa dodatkowe skill pointy, także super ważne i super cenne rzeczy. Tutaj na przykład również mamy dwa dodatkowe skill pointy. I dlatego też ikonki z plusikiem koło czaszki albo koło innego symbolu to są rzeczy, które naprawdę warto zrobić przy każdym przejściu. To spowoduje, że będzie nam po prostu łatwiej. Natomiast cała reszta rzeczy jest totalnie opcjonalna i jeśli nam się spieszy, jeśli chcemy przejść przez kampanię jak najszybciej, to możemy je sobie spokojnie odpuścić. Przy okazji też tutaj w górnym rogu mamy legendę, także jakbyście chcieli, jakby kogoś interesowało, chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej, to możecie sobie tą legendę otworzyć albo przypiąć, klikając po prostu na tą ikonkę z tą literką I. I tak jak widać, ikonki z plusikiem to są rzeczy związane z upgrade'em, który dostaniemy. Kolejny punkt będzie o Salvage Benchu i o Reforging Benchu. To są dwie takie ławeczki, powiedzmy wspomagające crafting, które odblokowujemy w trakcie kampanii. Natomiast szczególnie grając w kampanię po raz któryś, można zapomnieć o nich i ich nie odblokować, a one są bardzo przydatne, szczególnie w endgame'ie, chociaż nawet w trakcie kampanii możemy oczywiście z nich korzystać.
Po pierwsze, zacznijmy od Salvage Bencha. I tutaj Salvage Bench odblokowujemy już w pierwszym akcie poprzez zrobienie questu z odzyskaniem narzędzi kowalskich dla Renly'ego. I to jest ta ikonka dokładnie, także pamiętajcie, aby ją odhaczyć, aby ją wyszarzyć, aby tego questa po prostu ukończyć. To odblokuje wam ławeczkę craftingową, w której będziecie mogli rozbijać sprzęt, który ma gniazda albo ma quality. I dzięki temu będziecie mogli w dłuższej perspektywie czasu produkować sobie więcej waluty, którą będziecie mogli używać do craftingu czy do upgrade'owania sprzętu, który naprawdę będziecie potrzebowali. Jeśli chodzi o Reforging Bench, to tutaj sytuacja wygląda tak, że odblokowuje się to w akcie trzecim, także sporo później w kampanii, i odblokowuje się to tutaj w Molten Vault poprzez walkę z tym panem McCool, the Forge Master. Także też upewnijcie się, że tą ikonkę macie odhaczoną, że jest wyszarzona i dzięki temu Reforging Bench powinien znaleźć się w waszym, waszym mieście, a później też w waszym hideoutie. No i w Reforging Benchu możemy włożyć e, trzy przedmioty, które mają w idealnym świecie ten sam level, chociaż nie muszą mieć dokładnie tego samego levelu, ale są to przedmioty tego samego typu, czyli tam są tak samo wyglądające buty na przykład, e, a oprócz tego mają ten sam poziom rzadkości, czyli są to na przykład trzy pary butów, które są magiczne. I wówczas ten przycisk Reforge będzie nam dostępny i będziemy mogli stworzyć sobie kolejną parę butów, również magiczną. Do czego to warto używać? Jeśli bawicie się dużo w crafting, będziecie dużo próbowali zrobić jakichś upgrade'ów z waszych przedmiotów, które wam wydropią z mobów, albo też będziecie znajdować przedmioty, które zidentyfikujecie i okażą się one mech, nie do końca dobre dla waszej postaci, ale dzięki Reforging Benchowi, jak znajdziecie trzy takie przedmioty, tak jak wspomniałem, tego samego typu i o tym samym poziomie rzadkości, to będziecie mogli zrobić sobie z niego czwarty przedmiot, czyli tak jakby dać sobie czwartą dodatkową szansę na to, że ten oto przedmiot wyroluje się, jakieś tam algorytmy spowodują, że on akurat będzie miał cechy na sobie, które wam będą bardzo przydatne. Także jest to naprawdę całkiem spoko urządzenie, które jak będziecie mieli trzy szanse na crafting, to ono tak jakby gratis da wam czwartą szansę, jeżeli w tych trzech wam się nie udało. Także bardzo fajna sprawa. Tutaj też jeszcze dodam, że ten boss szczególnie, on może być trudny, jak będziecie tutaj pierwszy raz, także nie bójcie się, jak Reforging Bencha nie uda wam się odblokować od razu. On nie blokuje wam kampanii, także spokojnie możecie przejść do Cruel, możecie, nie wiem, skończyć akt pierwszy, drugi, obojętnie, nawet przejść całą kampanię, ale jak to wam się uda w endgame'ie, myślę, że jest to naprawdę konieczne narzędzie, także Na, naprawdę na pewnym etapie wróćcie do tego bossa i go zlikwidujcie, to w późniejszym etapie gry powinno być bardzo proste. No i ten Reforging Bench wam się pojawi. Salvage Bench prosty do odblokowania i raczej przydatny już w kampanii, natomiast Reforging przyda wam się dużo bardziej w endgame'ie, także nie trzeba się z nim spieszyć, ale naprawdę warto go mieć. Kolejne trzy porady, ostatnie już będą dotyczyły stricte endgame'u. Pierwsza z nich dotyczy tego, że na naszej mapce różne konstrukty, które są istotne w endgame'ie, widać przez tą mgłę, która nas otacza. Także nawet jak nie mamy bezpośredniej wizji, to możemy niektóre rzeczy dostrzec tutaj w tej mgle. Nie działa to chyba na strasznie dużą odległość, ale tak czy siak na pewien dystans widać, co w tej mgle się dzieje. I to może nam pomóc opracować sobie jakąś ścieżkę, którą będziemy chcieli podążać. Na przykład tutaj są trzy wieże, które są bardzo blisko siebie. Może być to ciekawa rzecz na pewnym etapie rozgrywki. E, możemy też tutaj wypatrzeć e, inne konstrukcje. Nie mam, nie widzę teraz obecnie u siebie żadnej takiej, ale jedną z takich konstrukcji jest na przykład to, czyli zdaje się monolit. E, i coś takiego też jak najbardziej widać przez tą mgłę wojny. Także planując wasze wędrówki po atlasie, myślę, że czasami warto sobie tutaj, warto się tutaj porozglądać i zadecydować, gdzie warto tymi naszymi mapkami podążać. Kolejna rzecz związana z endgame'em będzie związana z tabletami, czyli takimi oto przedmiotami, które powinny zacząć wam wypadać, jak e, tylko dostaniecie się do, do endgame'u. Nie są to częste dropy, ale prędzej czy później jakiś zobaczycie. Otóż te tablety wraz z wieżami mogą służyć do tak zwanego juice'owania map, czyli do powodowania, że na tych mapach w okolicy tych wież pojawi się więcej mechanik. Te mapy staną się trudniejsze, ale też będziemy mogli dostać z nich więcej łupów. Taki przykład, który już zrobiłem, to na przykład włożyłem takie tablety do tych dwóch wież i dzięki temu wylosowało mi się kilka mapek, które planuję niedługo spróbować zrobić, które mają aż po cztery rzeczy tutaj na sobie, tak jak widać. Ta na przykład ma Breach, Ritual, potwory są Irradiated, czyli mają plus jeden do poziomu i potwory też są Corrupted, czyli mają ponownie plus jeden do poziomu. Także taka mapa na pewno będzie trudniejsza, ale potencjalnie może dać mi dużo łupów. I jeśli chodzi o te tablety, to taką wieżę trzeba sobie na początku zrobić, czyli ją odblokować, tak aby się zakolorowała jej podstawa tak na zielono. No i wówczas możemy sobie taką wieżę kliknąć i włożyć do niej tableta.
No i takiego tableta mogę na przykład włożyć tutaj i jak kliknę Influence, to mechaniki związane z tym tabletem, ja mam, miałem akurat tablety tylko, które dają Irradiated, pojawią się gdzieś w okolicy, co pewnie było widać. No i teraz tak, bardzo fajnie jest mieć takie miejsca na naszej mapie albo znaleźć takie miejsca, kiedy mamy kilka wież koło siebie. I powiedzmy, że tutaj mam, te wieże są całkiem blisko siebie, włożę tutaj drugą mapę i dzięki temu zwiększam szansę na to, że te same, albo inaczej, że ta sama mapa dostanie, zostanie zbufowana przez więcej niż jedną wieżę. Czasami nawet możemy znaleźć sytuację, kiedy takich wież jest więcej niż dwie blisko siebie. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj coś takiego widziałem we mgle. Nie wiem, czy to ponownie znajdę. Yy, może nie do końca. O, na przykład tutaj. Te trzy wieże są całkiem blisko siebie. Jakby mi się udało do nich dojść i odblokować wszystkie trzy, włożyć trzy tablety. W idealnym świecie trzy tablety różne, czyli jedna na przykład, która daje Irradiated, jedna, która daje Breacha i jedna, która daje Delirium. To by było idealne rozwiązanie, żeby mapy dookoła stały się naprawdę potężne, naprawdę potencjalnie, aby zaczęły, miały potencjał na wydropienie naprawdę fajnych rzeczy. Także tak mniej więcej to działa i no, wydaje mi się, że warto to robić, chociaż oczywiście uważajcie, jeżeli wasza postać nie będzie zbyt silna, to takie juicowanie map może okazać się po prostu zbyt trudne dla was później do wykonania, ale im dalej w las, tym pewnie więcej powinniście zajmować się tego typu aktywnością. I ostatnia rzecz, dziewiąta, a że nagrywam ten filmik przez dwa dni, to nawet nie wiem już, czy w intrze mówiłem o tym, że będzie ich dziesięć. W każdym razie jak tak mówiłem, to kłamałem, <laughs> będzie ich niestety tylko dziewięć. To jeszcze jedno zastosowanie dla Reforging Benchu. Otóż możemy w niego wrzucać nasze waystone'y, czyli tak naprawdę mapki z P O E dwa. Co jest ważne, waystone'y muszą być tego samego poziomu. Ja tutaj dla pokazania tego zobrazowania wyjąłem sobie trzy waystone'y poziomu pierwszego i byłoby dobrze, aby miały one ten sam poziom rarity, czyli te wszystkie trzy waystone'y są magiczne. W momencie, kiedy takie trzy waystone'y sobie wrzucę do Reforging Benchu, będę mógł kliknąć Reforge i w zamian dostanę waystone tego, tej samej rzadkości poziom wyżej. Także jak mamy dużo waystone'ów niskich poziomów, których już nie potrzebujemy, to możemy w ten sposób zamieniać je na waystone'y poziomów wyższych. No i oczywiście te waystone'y też będą miały ten sam właśnie poziom rarity, także w tej sytuacji dostałem waystone magiczny poziomu drugiego.
To jest bardzo podobna recepturka jakby na crafting, która była w P O jeden, z tym, że tam musieliśmy sprzedać trzy mapy jednego poziomu do po prostu do handlarza w sklepie, a tutaj działa to w tym Reforging Benchu, ale sama receptura jest właściwie identyczna, także to też może wam się przydać. I to by było tyle, jeśli chodzi o moje porady, czyli porady od Noob'a, Noob'a, który ma ledwo dziewięćdziesiąt godzin w drugiej części Path of Exile, obecnie na liczniku. I też kończąc już chciałbym podziękować bardzo wszystkim widzom moich streamów, a jednocześnie zaprosić też innych widzów tego filmu być może na, na streamy. Podziękować chciałem widzom streamów głównie za to, że przy wielu z tych, czy do wielu z tych porad zainspirowali mnie właśnie oni, podpowiadając mi różne rzeczy albo po prostu rzeczy wyniknęły gdzieś tam z naszych dyskusji. Także dzięki wam bardzo i gorąco zapraszam wszystkich na streamy. Pamiętajcie też o YouTube'owych rzeczach. No i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w innym filmie albo na streamku. Do tego czasu jak zawsze bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.